Hej, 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 moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest dziewiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Jak słyszycie, z moim gardłem jest już trochę lepiej, także mogę już spokojnie nagrywać. Jest już niemalże dobrze. Zaczynam w menu, bo coś chyba wam chciałem pokazać, a przypomnieć właściwie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w laboratorium, gdzie teoretycznie ma być przetrzymywany Sokolow, więc jesteśmy na dobrej drodze. I teraz tak, no właśnie, bo widzę tu jakieś dwa żyjątka. Niestety przez to, że nie nagrywałem jeden dzień czy dwa, to zepsuło mi się znowu całe żarcie, jakie miałem. Więc, o hopsy! Więc muszę też uważać, bo niestety właśnie nie mam żarcia. Okej, chyba strażnik powinien dać się teraz sprowokować, żeby podejść. Ja go teraz uśpię. Taki jest plan przynajmniej. Zobaczymy, jak wyjdzie. Pięknie, dobra. A tu jest jeszcze jeden, o cholera. Dobra, nice, okej. Obaj padli. Okej, teraz też się jeszcze zastanawiam, jak ja mam tu właściwie przejść. Bo to jest pod napięciem. Kurde, kojarzy mi się, że tam chyba była dziura w ogrodzeniu. Więc ja mogę tu tak biegać. A widzę, że tam leży jakiś przedmiot. Czekajcie, ja się lepiej położę. Bo nie wiem, czy tam na coś mnie nie zaatakuje. Tu mamy kolejny tłumik do MK22, super. <clears throat> Także od razu go sobie weźmiemy. Czasem mogę jeszcze trochę chrząknąć, kaszlnąć z racji tego, że no jednak jestem niemalże dopiero po tej chorobie. No dobra, także mamy kolejny tłumik, cudownie, to mi się podoba. A teraz tak, czy ten pies... Oho. Cholera. Cicho bądź, ty kundlu głupi. Ogólnie lubię psy, ale w tej grze to mnie irytują niesamowicie. Dobra, i teraz musimy wykminić, którędy do tego laboratorium właśnie wejść. Tam jest chyba dziura. Tak, dobra, widzę. Okej, nikogo tu przypadkiem nie ma? Chyba nie. Dobra. <clears throat> Ja już może nie będę, wiecie co, przeszukiwać tych gości, bo to jest trochę ryzykowne, szczerze mówiąc, że ten pies mnie tu zaraz dziabnie, zostawimy ich w spokoju, niech oni tu sobie śpią, a my tymczasem przedostaniemy się... <coughs> Wybaczcie. A my przedostaniemy się za chwilkę tym tutaj wentem. Okej, tłumik M19 11A1, to akurat nie jest mi potrzebne.
Ale tu jest jakieś żyjątko, czekajcie. O, a tam mamy pana żabę kolejnego. Właśnie <clears throat> ja chyba o tym panu żabie nie wspomniałem w ogóle. Pan żaba generalnie to jest, wiecie co, taka znajdźka po prostu. To jest trochę jak na przykład pan Shop w serii Resident Evil. Mniej więcej coś takiego. Można i wszystkie strzelać, ale nie ma za to jakiegoś osiągnięcia czy czegoś takiego. Oho, i od razu przeciwnik na samym starcie. Cudownie. No dobra, na spokojnie. Mamy wysoki kamuflaż, więc nie ma się czego bać. Kurde, nie wiem, czy mogę używać sonaru. Z racji tego, że... A właśnie, kamuflaż, moment, moment. Czy ja mam dobry kamuflaż? <clears throat> Zerknijmy sobie. Tak jak mówiłem, wybaczcie, jak czasami chrząknę, czy coś takiego zrobię, ale jeszcze nie jestem na 100% zdrowy. Okej, widzę, że Desert Tiger, co ciekawe, jest najlepszym kamuflażem. Dobra, w takim razie ubierzmy go sobie. Jest 95% kamuflażu, jestem niemalże niewidoczny. Dobra. Na spokojnie, bez przypału. Teraz wiecie co, tak się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czy ja w tym momencie mogę się przebrać za naukowca i wejść sobie do tego laboratorium bez przypału? Bo szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy mogę zastosować to przebranie i to jest trochę problem. Bo naprawdę nie pamiętam. I tutaj możemy mieć trochę przypał. Bo to jest już niby to laboratorium, prawda? Więc teoretycznie powinienem móc tutaj się w to wyposażyć, w ten strój naukowca. Tamten mnie o dziwo nie widział. Ale nie jestem tego pewien, więc no nie wiem. Dobre kurde pytanie teraz. Naprawdę, nie mam pojęcia. Dobra, odstawmy go tutaj. Jeszcze raz. Dobra, o, ration, super. Może ewentualnie tędy na tyły przejdziemy. Tu coś mamy, okej. Claymore i granaty dymne. Dobra, mogę tu sobie spokojnie pobiegać. No i właśnie teraz kurczę pytanie, czy ja mogę użyć tego kamuflażu w tym momencie? Wydaje mi się, że chyba dopiero w środku. Dobra, jak to się prezentuje? Czy tu już nikogo więcej nie ma? Możliwe. <clears throat> No bo tak, no skoro będziemy w laboratorium, to logika podpowiada, że mogę użyć tego kamuflażu, tak? No ale czy na pewno mogę? Kurde, ja zawsze się powiem wam, co prawda ja grę przeszedłem tylko raz, ale bałem się też tego etapu właśnie, czy ja w odpowiednim momencie wdzieję ten strój naukowca, czy nie będzie przypału z racji tego.
Okej, tu moglibyśmy wejść od innej strony. Jeszcze może zerknę, co jest tutaj. Ale tu chyba nie ma nic. Ewentualnie jeśli mogę te drzwi otworzyć. Dobra, TNT. Tu mamy XM16E1, kolejna broń. Dobra, czy oni się nie obudzili? Chyba nie. Dobrze. <clears throat> W takim razie słuchajcie, no ja zaryzykuję chyba. I wdzieję sobie teraz ten strój naukowca. Tylko teraz tak, bez malowania, żeby nie było przypału. Strój właśnie naukowca. Okej, i teraz musimy schować koniecznie broń. Widzę, że Snake to robi automatycznie. No i dobra, jesteśmy w laboratorium i teraz powinno właśnie to przebranie zadziałać. Okej, jeszcze może schowam sonar. No i teoretycznie chyba działa. No, pytanie, czy tu nie będzie jakiegoś przypału, nie wiem. A tutaj co mamy? A tu nie przejdę, okej. Uważajmy też, żeby przypadkiem nie zaczepić tych mundurowych, bo z tego co pamiętam, jak to zrobimy, to oni się będą do nas pruć. Więc musimy tu też bardzo ostrożnie się poruszać, żeby im się nie rzucać w oczy zbytnio. <coughs> Kurde, ja też zbytnio nie wiem, szczerze mówiąc, gdzie powinienem iść dokładnie. Ale wydaje mi się, że chyba na górę. Wiecie co, dajcie mi jeszcze jedną rzecz zobaczyć. W plecaku ja powinienem mieć takie coś fajne. Tylko czy ja to mam? No niestety chyba nie mam, chyba że to będzie w broniach. Bo możliwe, że mam taką jedną fajną rzecz. Ale chyba nie mam tej rzeczy. Bo myślałem, że wiecie co, mam może chusteczkę, którą można udusić strażnika. Albo go przynajmniej ogłuszyć. Oho. Gdzie ty, stary, wchodzisz? Dobra, odejdźmy od niego. Może gdzieś tu? Tak, nie zwracaj na mnie uwagi, jestem tylko głupim naukowcem. Znaczy mądrym oczywiście. Mamy alarm, to trzeba uważać. I tu mamy jakieś schody, dobra, to spróbujmy. No i zobaczymy. Poziom B1 w laboratorium, ok. No i dobrze, zaraz zobaczymy, jak to się w ogóle tu prezentuje, bo naprawdę nie pamiętam, co trzeba było w tym momencie zrobić. Jestem teraz zakręcony totalnie. Oho! Ktoś coś otwierał chyba. Kurde, tam widzę jakiś przedmiot do zebrania. Czy ja mogę tu wejść?
Nie wiem. Mhm, świetnie. Nie no, stary, odczep się ode mnie. O kurde. O właśnie, i tu mamy ten spray, o którym mówiłem. Zaraz wam to pokażę. Dobra. Myślałem, że gdzieś to ominąłem, ale na szczęście nie. Proszę bardzo, tu mamy takie coś, że to jest po prostu spray, który imituje cygaro. I jeśli go zapalimy i przyłożymy do przeciwnika, to on go wtedy ogłusza. Więc warto się w to wyposażyć, może się ewentualnie przydać, ale ja mimo wszystko wolę to zrobić najbardziej pacyfistycznie jak się da. Nie chcę tutaj nikogo ogłuszać, poruszać, czy cokolwiek innego robić, bo może się to średnio skończyć. I teraz jeszcze właśnie kolejna rzecz. Musimy uważać, bo niestety, moi drodzy, ale naukowcy akurat są w stanie nas rozpoznać, że nie jesteśmy jednym z nich. Więc... O właśnie, nie, nie, nie. Olej mnie, mnie tu nie ma. Więc wiecie co? Jak się tego używa? No i tak myślałem, kurde. Ech, niepotrzebnie tego używałem. No nie, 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 nie tak, nie tak. Dobra, wiecie co, ja dam się zabić. Dam się zabić i polecimy od checkpointa, bo to bez sensu. Niepotrzebnie to robiłem w ogóle. To był zły pomysł. No zabij mnie, stary, no. Dawajcie, zabijcie mnie i lecimy jeszcze raz. Bo powiem wam szczerze, że... Wiecie co, mnie osobiście skradanie w MG... Co to było w ogóle? Mnie osobiście skradanie w MGS tak boli, że mi nie wychodzi, że specjalnie daje się zabić i jak mnie wykryją, oczywiście w takiej sytuacji, kiedy już naprawdę nie ma co zrobić, i kontynuuję od checkpointa. O wiele bardziej wolę takie podejście niż żeby uciekać od tego alarmu pół godziny. I tak też w tej serii będziemy robić. Zazwyczaj. Dobra. Więc teraz tak, tutaj się w nic nie wyposażymy i tak, bo nie możemy. Dobrze, sobie wezmę szybko te rzeczy. Okej. I spadam stąd w te pędy. Dobra. <clears throat> Okej, trzeba na tego naukowca uważać. I w szafce właśnie jest chusteczka ogłuszająca. Ja bardzo chciałbym ją wziąć.
Dobra. Jeszcze. Spokojnie. Nie czepiaj się mnie. Teraz tak, przypiszmy sobie tą chusteczkę do plecaka. Kurde, z tym etapem w grze jest zawsze problem, naprawdę. Moment. Gdzie ta chusteczka? Gdzie ona jest? Handkerchief jest. Dobrze, i musimy zobaczyć, jak się tego używa, bo niestety nie pamiętam. Aha, in CQC. CQC, no dobrze. No kurde, stary, przestań tak łazić. No to teraz pytanie za 100 punktów, jak się robi CQC. Chyba nie tak. A bo ja chusteczki nie wziąłem. Matko Bosko Częstochowsko, co ja zrobiłem? Ja pierniczę, nie tak to miało być, ale dobra, schowamy go do szafki, może nikt się nie skapnie. Ja pierdzielę. A, to jest też ciekawostka, że pod trójkątem Snake sobie poprawia okulary w ten sposób. <clears throat> O kurde, ale teraz odwaliłem przypson nie z tej ziemi, naprawdę. No ale dobra, trudno. Nie wyposażyłem się po prostu w tą chusteczkę. Okej, tu mamy kolejną baterię. Spokojnie, przejdźmy po prostu dalej. I my musimy dojść tutaj, właśnie. Udało się. Troszeczkę z przypałem, ale jest. I przygotujcie się na sporą ilość cutscenek.
If you're looking for Sokolov, he's not here anymore. Put that thing away, you'll spoil my drink. So, you're the intruder everyone's talking about. Typical capitalist dog. No manners. Ah.
And who are you?
You mean you've never heard of me? And you call yourself an agent? Very well, then. I am Alexander Leonovich Granin. A man of some importance, if I do say so myself.
I am the foremost weapons scientist in the Soviet Union and the head of the glorious Granin Design Bureau. This is the Order of Lenin. It is an honor of the greatest magnitude, given along with the title of Hero of Socialism to only the finest workers. It was awarded to me in recognition of my brilliant contributions to society. Since the Great Patriotic War, I have created countless weapons in the service of our great communist society. It was thanks to me that we were able to stamp out the Nazi scum. It was I who created the basic design for the mobile ballistic missile system you know and fear as SS-1C. Ah.
You're crocked, aren't you?
I'm merely drowning my sorrow. Because of him, I've got nothing to do but sit here and drink this crap.
Him.
Sokolov. It's him you're looking for, isn't it? Because of him, I have been stripped of my authority. My research has come to nothing. Look! It is a revolutionary mobile nuclear missile system. A bipedal tank.
A bipedal tank.
Yes, a walking tank. A robot. Are you familiar with the theory of the missing link between apes and humans? Well, this technology will be the missing link between infantry and artillery. A kind of metal gear, if you will. And this magnificent metal gear will mark a revolutionary step forward in weapons development.
Metal gear.
<laughs> But I won't be used so easily. No, no crying myself to sleep. For you see, I'm going to send these documents to my friend in the United States.
What?
These bastards will live to regret this. And when they themselves become the targets of my creation, they will know my true greatness. Yes, Sokolov's pathetic Shagohod pales in comparison to my work. What are you going to do with a rocket engine on a tank?
About Sokolov.
A tank does not need a rocket. It needs something else. Look at these.
Nice shoes.
No. Legs. Legs that allow it to go anywhere. Just as when humans learn to walk upright. That is the real revolution in weaponry, don't you agree? But the fool's in charge. Joe Sokolov.
And where is Sokolov?
My project has been terminated. The philosopher's legacy has been handed over to him.
What the hell are you talking about?
The philosopher's legacy. Haven't you heard of the philosophers? The Colonel has inherited their immense legacy. Volgin's father was in charge of the philosopher's money laundering activities. In the confusion of the war, they somehow ended up with their treasure. And Volgin inherited that treasure illegally. We never need to worry about the military budget. The development costs at our facility are all paid out of the Colonel's deep pockets. The weapons born here will be the genes for creating an entirely new form of warfare. The funding for my research came out of that legacy. Came out of it. Now, my money, my men, all have been diverted to the Shagohod project. Tomorrow they will be conducting the final test, while Sokolov is making the final preparations in the weapons factory at Volgin's main base, the great fortress of Grozny Grad. Here I am, playing host to an enemy spy and drinking myself into a stupor.
That's where they moved Sokolov?
Yes.
And the Shagohod is there too?
Of course. Hey! You're not thinking of going to Grozny Grad. Are you mad? It's an impenetrable fortress.
I'm sure it is.
You'll be killed.
I'll take my chances.
Wait.
What?
Listen to me, you fool. I want to help you.
Help me?
To thank you for your compliment.
What compliment?
My shoes. Tatiana gave them to me. I wanted to thank you for complimenting me on them. I'll tell you how to get into the fortress. In return, I ask only that you get that idiot out of there and destroy the Shagohod. There is an underground tunnel that runs around the perimeter of the fortress. You should be able to use it to sneak into the base. Head for the mountains. The entrance to the tunnel is located there. Take this.
You passed through a warehouse on your way here, didn't you?
Yeah.
There should have been a locked door inside of it. Do you remember it? This key will open that door. Beyond that door lies a vast jungle. You can climb up into the mountains from the far end of the jungle. Go back to the warehouse. Use the key to open the locked door and head for the mountains. Got it?
Why are you helping me?
Unlike Sokolov, the thought of defecting has never once crossed my mind. I love my country. I love this land. I cannot even imagine living anywhere else. I wish to remain a hero of the great motherland. I cannot bear the thought of being hounded into a corner and left to waste away. It is already dawn. You must hurry. I will remain here and nurse my troubles for a little longer. To capitalism!
No i dobrze, moi drodzy, chyba wszystko jest dla was jasne z moich napisów, więc nie będę się powtarzać, co tu się właściwie działo. <clears throat> Generalnie musimy się wrócić teraz do magazynu oraz przejść podziemnym tunelem, o którym właśnie powiedział nam ten koleś, którego niestety nazwiska w tym momencie... Wyleciało mi z głowy jego nazwisko, nie wiem czemu. Dobra, zjedzmy sobie ration.
I've had enough.
Chociaż źle zrobiłem, mogłem zjeść tego węża, ale dobra. Okej, moi drodzy, słuchajcie, teraz problem polega na tym, że musimy się wydostać z tego laboratorium. Granin on miał, dobra, już mi się przypomniało. Tylko musimy to zrobić tak, żeby teraz ci naukowcy oczywiście się nie skapnęli. Najgorzej, że ten tutaj będzie chyba krążył ciągle. Będzie trzeba bardzo szybko stąd wybiec. Chociaż... On siada chyba do komputerka, dobra.
No nie, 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 nie. Okej, tu miałem farta. Dobra, spadamy stąd, po prostu spadamy. Akurat tego alarmu trochę się spodziewałem. Nie jestem zaskoczony. Po prostu szybko stąd wybiegniemy, ja zmienię kamuflaż i skitramy się w trawie. Będzie najlepiej. Dobra, po prostu uciekajmy. Myślałem, że może uda mi się <laughs> Myślałem, że może uda mi się stąd wyjść bez wykrycia, ale niestety nie wyszło. Ale już mniejsza. Dobra, spadajmy stąd szybko i teraz tak. Jak najszybciej się tylko tam muszę zmienić kamuflaż. Dobra, kamuflaż, szybko, szybko. <clears throat> Może ten spitter sobie damy? Uniform ustawimy sobie... Nie wiem, czemu ten mi ustawia, czekajcie. Muszę kawałek od... O kurde, o kurde. Ale tu jest przypał teraz. Dobra, wiecie co, zrobimy inaczej. Udamy się teraz szybko tym szybem, którym ja tędy przyszedłem. Teraz ustawię sobie szybko kamuflaż jakiś tam. Taki najbardziej odpowiedni. I skitramy się tam w trawie i poczekamy po prostu. Ten kamuflaż powinien być ok. Chyba lepszego nie ma w tym momencie. Dobra, i po prostu wyjdziemy tędy i powinno być w porządku. W sensie powinni dać nam spokój. Chyba że cholerny pies mnie zaczepi. Nie, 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 o kurde. Bez kitu. O kurde, nie widzę nic w tej trawie, no. A jak ja mam cię, gościu, trafić? Ja chyba zaraz zginę. A wiecie co? Zginmy, dobra. Never mind. Zróbmy to jeszcze raz. Bo to było złe podejście. Źle zrobiłem. Chciałem zbyt szybko wybiec i odwaliłem przypał. Nie tak powinniśmy to zrobić. Powtórzmy to. <coughs> A, no tak, bo teraz tu jest checkpoint, zapomniałem. Faktycznie. Więc nie muszę się <laughs> nawet starać wybiegać z tamtego laboratorium. No dobra. Ale wiecie co, tak czy siak, myślę, że zakończymy sobie odcinek w tym miejscu. Nie chcę iść do kolejnej lokacji, ponieważ w kolejnej lokacji coś się wydarzy, a na to coś potrzebujemy trochę więcej czasu, więc nie chcę na razie tego wątku poruszać i chciałbym po prostu jakoś tak logicznie te odcinki podzielić. Więc tutaj to by było na tyle. Ja sobie za chwilkę zapiszę grę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się... A czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Czy ja się muszę wyleczyć? Nie. Dobra.
Także moi drodzy, zobaczymy się, mam nadzieję, że jutro w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Na razie.